Hej, cześć, siemano wam wszystkim ludzie, tutaj Tivolt, powracamy do Residenta. No i cóż, jesteśmy w dość niepokojących sytuacjach ostatnio. O, dobra, okej, może po prostu pozwolę rozgrywać się temu, co się zaraz rozegra, ponieważ tutaj siedzi ta pieprzona dziewczynka.
Watch it.
What? Why?
You need to remember, so we can be a family.
Jesteś przerażająca, dziewczynko. Stara kaseta wideo. F, okej. No dobra. Obejrzyjmy zatem. Nie do końca chcę, no ale okej. Niech będzie. Obiekt testowy E001. Log z transportu morskiego.
Alan, you're getting worse.
She must have infected me during the attack. And I'm too far gone anyway.
Ma ten, to co ja miałem na ręce.
But it serves me right. It's my fault she got out.
Yeah, it is your fault. But that doesn't mean I'm gonna let you die.
She didn't attack you.
It's part of her imprinting protocol. I can't believe this is happening.
Here. Take it. It has her tissue samples. You find her. You fix this.
Okay, Evie, where are you?
Evie, co? Czyżby chodziło o Evelyn? Amunicja do pistoletu maszynowego. Oddział Operacji Specjalnych, dyrektor Alan Druney, nadzorca Mia Winters. Nadzorca Mia Winters? Kurwa, kim była Mia? God damn it, czego my się dowiadujemy? Najnowsze doniesienia wskazują, że jeżeli Evelyn pozostanie w bieżącej lokalizacji, istnieje wysokie ryzyko, że zostanie porwana przez wrogą organizację. Wasza misja polega na przeniesieniu Evelyn do naszego oddziału w Ameryce Środkowej celem jej zabezpieczenia. Podczas misji postępujcie zgodnie z następującymi zasadami. Cały czas odgrywajcie rolę opiekunów Evelyn, aby nie wzbudzać podejrzeń. Monitorujcie jej funkcje życiowe za pomocą dostarczanego kodeksu genomowego. W obliczu nieuniknionej porażki zlikwidujcie dziewczynę. O kurwa. Okej, droga Mio, okazuje się, że ukrywasz, kurwa, o wiele więcej rzeczy, niż byśmy chcieli, żebyś ukrywała. I mam jebany karabin maszynowy do walki. No i też jakiś troszeczkę bardziej zaawansowany nóż niż wcześniej. God fucking damn it. Okej, dobra, interesujące, droga Mio. Kim ty, kurwa, jesteś w ogóle? Tak naprawdę. Kim ty, kurwa, jesteś? Dobra, nie wiem, którą stroną iść, obydwa jakby kierunki wydają się mieć Ten sam, powiedzmy, efekt, zamknięte z drugiej strony. F, wspinaj się? Dokąd? Okej. O, skurwiej, syn! Dobra, cały pokój zarośnięty tą mazią. No dobra, nie cały pokój, ale przynajmniej jego spora część.
She's close.
Wyświetlane liczby wskazują odległość. Gdzieś tam, w tamtą stronę, co? Dobra, mogę coś pootwierać jeszcze? Te drzwi na przykład. O, zdecydowanie się zbliżam. Nie jestem pewien, czy mnie to cieszy, no ale okej. Suplementy. Nie wiem, po co ja to zbieram tak naprawdę. Oj, tu jest zamknięte z drugiej strony. Dobra, no okej. Zaczynamy naprawdę, naprawdę porządną dawkę fabuły otrzymywać od gry. I dowiadywać się jakichś ukrytych, kurwa, tajemnic. Kim jest Mia? Przecież ona miała być niby opiekunką. Opiekunką do dzieci. Że ona była jakąś jebaną agentką w takim razie, a nie opiekunką. Pani doktor, agentka, kto wie? Chuj wie, ziele. Ona się musi tam gdzieś znajdować, mniej więcej, tak się zastanawiając. Suplementy. <clears throat> Nie wiem, po co ja to zbieram, no ale najwyraźniej mi się chyba jakoś przyda. Gdzie ja mam teraz, kurwa, iść? Mam mapę jakąś? Ona wydaje się być gdzieś w tamtą stronę. Są drzwi, przez które nie przejdę. Ha. No w tamtą jakoś stronę. Ja byłem już w pokoju, gdzie byłem naprawdę, naprawdę blisko, ale nie mogłem za bardzo jakoś inaczej tam podejść. Tutaj nie powinno być tutaj drzwi, czy mi się wydawało? No są tutaj drzwi, kurwa, tylko zlewają się z otoczeniem tak bardzo. 8, 7, kurwa, jest zaraz obok. O, teraz zaczynamy się oddalać. Chyba muszę zjechać windą. Lepiej sprawdź najpierw całe to piętro. Dobra, gdzie mnie jeszcze nie było? Nie było mnie jeszcze w jednym pokoju tutaj. Dobra. <clears throat> Stąd wyszliśmy, spoko, tam jest nasz umierający kolega. Okej. Może sobie te suplementy. Nie można, a i takich nie można użyć w bieżącej postaci. To jest zamknięte z drugiej strony, dobra. Ale tutaj mamy to jedno pomieszczenie, przez które powinienem dać radę przejść? Nie powinienem dać rady przejść? No tutaj. Sprawdziłem większość tego piętra, oprócz tego, co się znajduje za tamtymi drzwiami. No ale ja nie otworzę tych drzwi w żaden sposób. Może nożem to mogę pociąć, kurwa? Nie, nie mogę. Niczego tutaj już nie nacisnę, niczego tutaj już nie zrobię. Dobra, wybierzmy na wszelki wypadek karabin. Tymi drzwiami wychodziłem, tamtymi w ogóle przechodzi... A, dobra, tych drzwi jeszcze nie używałem. No i chuj. No i nic już teraz nie zrobię tak naprawdę.
Dobra, to wróćmy do windy. Jedźmy windą na dół. Okej, dobra. F wspina się. Jebać wspinanie się. Już sprawdziłem wszystkie drzwi, jakie mogłem sprawdzić. Przez te nie przejdę, tutaj nic nie zrobię, w skrzynce nic nie mam. Czekajcie, w skrzynce? Tutaj była ta skrzynka z zapasami. A znajduje się coś w niej? Nie. Nie, nie znajduje się, dobra. Winda zatem. Winda time. Tak myślę. No kurwa jak to? No sprawdziłem całe to jebane piętro. Chyba że znowu mogę jakoś, wiecie, nad sufitem przejść. I coś tam podziałać, żeby wejść do tego jednego pokoju, do którego nie miałem w tej chwili jak wejść. Kodeks. Kodeks genomowy. Interesujące. Dobra. Skupienie. Tutaj nic... Wybierz przedmiot, którego chcesz użyć. Zamknięte. Może ta butelka? Wow! Nie! Wystrzeliłem przez przypadek. A. Wygląda, jakbym potrzebował tutaj jakiegoś właśnie bezpiecznika czy innego gówna. Dobra, najwyraźniej nie przeszukałem jeszcze wszystkiego tak dokładnie, jak powinienem, co? O, proszę, tutaj mogę przejść. Nie zauważyłem tej możliwości wcześniej. Ha.
She's vomiting.
Wymiotuję, okej, to są i...
Damn, I'll have to reset.
Ha. O kurwa.
How's it going?
She's vomiting. Far more in excess of her body mass.
Oh, great. <laughs> We're gonna be seeing a lot more of her ugly friends if this keeps up. <laughs> All right. We need to find her, and fast. This is getting out of hand.
Agreed.
Chryste, panie. No dobra, może nie będę dalej w to wchodził. Udało mi się otworzyć, spoko. Czy w związku z tym, co teraz odkryłem, spotkam więcej jej przyjaciół teraz? Nie wiem. Czuję, że tak. Czy może jeszcze nie na tym piętrze? Dobra, teraz już na pewno musimy iść do windy, więc chodźmy do windy. Kurwa mać, cześć. No giń już, kurwa! Giń! Zaprawdę powiadam ci, umieraj. Jebany, Jezus Maria, te kurwa potwory. Bardziej wkurwiające niż przerażające. Pewnie zaraz się jakiś kolejny pojawi. Ty jeszcze żyjesz, ziomek? No jeszcze jakoś zipie ledwo. Dobra, do przodu zatem. O kurwa, mamy ją. Tutaj. Wlazła do windy. Nie, nie uciekaj! That bitch. Klikaj. F, F. Gdzie ona jedzie? Na dwa się zatrzymała chyba, co? Przyjeżdżaj, windo! No i zdupcyła. 42 jednostki ode mnie. Ło! Kurwa!
Jebane kurwa potwory. W głowę! Kurwa, ten karabin. Bardziej lubię mój shotgun, to muszę zdecydowanie przyznać. A, powinienem dać radę. Te potwory już po prostu tyle ich widziałem, że one mnie już za bardzo nie przerażają. Dobra, jedźmy tam. Po prostu jak go widzę, to jest takie kurwa i kolejny. O, jego ciało nawet przeniknęło pięknie przez tekstury. Oho, zbliżyliśmy się. Tutaj pewnie będzie więcej kolegów, czyli już przynajmniej wiemy, jak one powstają. Ona nimi wymiotuje. Ha. 34, 32, dobra. Przeczuwam, że zaraz tutaj kolejny wyjdzie stąd. Na szczęście jak tylko nacisnę prawy przycisk, to praktycznie, wiecie, ona odkłada ten cały, znaczy nie patrzy się już na swój nadgarstek, tylko zaczyna celować, co jest przydatne. Chociaż wolałbym i tak mieć cały czas tą broń przed sobą, jakoś bezpieczniej bym się czuł. Chodźmy. Żeby tylko, wiecie, nie zaskoczył mnie jakiś skurwiel od tylca, czy coś takiego. O, to jest kurwa kolega bardziej odporny z tego, co mi się wydaje. Dobra, muszę troszeczkę jakby lepiej się zachowywać z amunicją, którą posiadam. O, i będzie lepiej. Czekać troszeczkę dłużej, aż wiecie, aż broń odzyska swoją celność. Dobra, tutaj mamy jakby dwa pokoje. Nie wiem, 40, 39, tiruriru, coś tu mogę podnieść. Bomba zdalnie sterowana. Tego się jakoś kurwo używa, ja mogę tym rzucić? O, mogę chyba tym rzucić, co? O, tam jakiś martwy człowiek jest. Coś tam słyszę, co? Ha. Nie no, nie nóż, kurwa. <laughs> Nóż mi wiele nie da. Co ty, kolego, przyjdziesz do mnie, czy ja mam tak do ciebie tam ciućkać, jak ty sobie tam łazisz? O, idzie po schodach, dobra. Okej. Tutaj się zatem spotkamy. Spotkamy się na zakręcie. No najgorsze jest to, że oni właśnie, wiecie, tak zaczynają podchodzić potem do mnie, bo jak się... Najwyraźniej jak się panu potworowi strzeli w głowę, to on się troszeczkę wkurwia i zaczyna na nas szarżować z taką dość mocną chęcią mordu. Więc lepiej wtedy, wiecie, jakoś tak uważniej. Ten to chyba jest martwy dość mocno, mocno martwy. Chodzę tutaj po dość skomplikowanych, kurwa, ilościach schodów. Dlatego troszeczkę trudniej jest mi teraz mapę odczytywać w związku z tym. Mam teraz te całe zdalnie sterowane bomby, no. Obstawiam, że jakoś efektownie mógłbym tego użyć, żeby dojebać potwora jakiegoś. Tego nie otworzę, chyba że mogę bomby użyć? Nie, nie mogę użyć bomby. Ale ona jest w tamtym pokoju, chyba, ewidentnie.
Alan, I think she's on the other side of this door, but I don't have a key.
Try to melt down the lock.
You're on the bottom level, right? Check our luggage.
A, okej. Stopić zamek, co? Czyżby jakiś, kurwa, nowy ten? Nowy element gameplayowy, powiedzmy. Topienie zamków. A myślałem, że tu skrzynka jest za drzwiami schowana. Chemikalia mamy. Tutaj możemy sobie to chyba otworzyć. Będzie coś się chowało za tym? To tylko chyba skrzeczenie po prostu. Ta, to tylko skrzeczenie bramy. Co my tutaj mamy? Kwas! 3 sztuki kwasu. Czy ja mogę teraz jakoś zrobić ten, kurwa, to? Połączyć na przykład Aha, nie, kwas po prostu od razu jest w stanie rozpuścić ten zamek, co? Dobra. Dalej karabin na podorędziu niech będzie. No dobra, użyjmy kwasu łącznie z tym. O, jak miło, ten kwas przypomina mi tak troszeczkę... Przypomina mi tak troszeczkę tą maść, którą się nasza droga Evelyn posługuje.
Are you mad at me, Mommy?
No, Evie, I'm not mad. Wait, what did you call me?
I don't want to live at the lab anymore. I want a house, and I want you to be my mommy.
Okay, Evie. I'll be your mommy. Just come back with me right now, okay?
Kurwa, dobra.
Where are you, Evie?
No to cóż, już chyba wszystko wiemy. To znaczy, wiecie, dlaczego ona mówiła, że z powrotem możemy i mamy być wręcz rodziną i tak dalej. Co ja mam teraz zrobić? O, tam jest. Hej, Evie, kochanie, no chodź, kurwa mać.
Evie, wait!
O Boże, Alan dzwoni.
Did you find her?
Yes, but she ran off. She's making more friends, Alan. Those things are everywhere.
I told you so. <coughs>
Are you okay?
You just worry about getting Evelyn back.
Ja jebie. No ona jest jeszcze w ogóle... Czy ja mogę sobie zrobić apteczkę? Wiecie co, zrobię sobie apteczkę, tak na wszelki wypadek. Boję się, ponieważ mam coraz mniej amunicji i absolutnie nigdzie nie znajduję dodatkowych jej ilości. I to troszeczkę mi się nie podoba, ponieważ nie wiem, czy będę mógł jej więcej znaleźć. A tutaj kolejne potworki zaczynają się pojawiać. Czy ja powinienem tej bomby użyć na przykład? A może kurwa nożem będę je napierdalał? O ja pierdolę, ile ich tu jest. No chodźcie kurwa, chodźcie. O, bitch! To chyba całkiem nieźle podziałało. Bardzo nieźle to podziałało, dobra, okej. To jest jakaś taktyka. Teraz przynajmniej wiem, że muszę je kłaść na ziemi. O, tutaj mamy... O, amunicję do pistoletu, jak dobrze. Dobra, czyli ją przeoczyłem po prostu wcześniej.
Dobra, w którą stronę powinienem iść? No na razie jest jedna strona, w którą ja mogę iść. Tutaj mogę stopić kolejne drzwi. A, są te, które się wcześniej tutaj pojawiły, tylko ja po prostu gdzie indziej chyba poszedłem. Dobra. Stopmy to w takim razie, używając kwasu. Obstawiam, że jeszcze ten motyw się będzie pojawiał tutaj w grze. Bo jak pójdę tam z powrotem... Nie, to ja stamtąd po prostu przyszedłem przed chwilą. Dobra. Zamknijmy to sobie i zobaczmy, co my tutaj mamy. Jeszcze więcej kwasu, bomba, bomba. Ziele, amunicja. Aha, dobra, czyli to jest tylko taki pokój, gdzie ja mogę sobie pozbierać jakieś różniaste przedmioty, co? Co my tutaj mamy? Nie chcę, wiecie, nie chcę przeoczyć niczego. O proszę, chemikalia się kurwa schowały tutaj. Tiririри. Jeszcze jakieś interesujące przedmioty pochowane, kurwa, w najbardziej chamskich miejscach, jak to ta gra lubi tutaj zwyczajowo robić. Chyba nie. Chyba już podniosłem wszystko. Mam nadzieję. Tak? Maybe? Dobra, okej, wypierdalamy stąd w takim razie. O! Muszę to sobie zamienić, bo ja nie wiem, czemu dwa klikam. No tak, bo jestem przyzwyczajony, że nóż jest jakby na pierwszym miejscu. Dobra, mam apteczkę, mogę sobie dorobić drugą apteczkę. Jakby co, to sobie dorobię drugą apteczkę w sumie, jak mam chemikalia, bo coś czuję, że mogą mnie tutaj niedługo napierdalać koledzy jacyś. Dlatego chodźmy przed siebie. Kurwa mać. Wszystko zaczyna płonąć. Nasza droga Evelyn się ewidentnie bawi. Dobra, okej, ten zajebany. Tutaj nic do... Zo! O! Kurwa mać. Bęk, kurwa! Zdalna bomba, dziwko. Idziemy przed siebie w takim razie. Teraz dość mocno zasuwam przed siebie. Evelyn, kurwa, przestań jeździć windą. Ja rozumiem, że lubisz windy, ale... Pierwsze piętro, drugie piętro, trzecie piętro. Gdzie ona teraz zdupcyła? Dzwonimy do Jacka, czy jedziemy? Nie, jedziemy do góry. Okej, zatem przyzywam. Już myślałem, że słyszę jakieś kroki za mną. Dostaję pierdolca od różnych dźwięków, które tutaj zaczynają mi się odgrywać momentami. No, właś, właś, właś. Na trzecie jedziemy. To nie jest to samo, co przed chwilą piętro? A nie wiem, nie wiem, w jakim stanie jest nasz kolega Jack, który się tam znajdował. Zaczynam się teraz zastanawiać,
Emergency safety lockdown system has been engaged.
czy ratowanie Mii to był aż taki dobry pomysł, szczerze mówiąc, biorąc pod uwagę, czego my się teraz o niej dowiadujemy. Bo dowiadujemy się jakichś całkiem popieprzonych rzeczy. F, wspinaj się, no dobra, wespnijmy się. Co my tutaj mamy? To jest to piętro, co poprzednio? Ta, to jest to piętro, co poprzednio i teraz ten. Mam kwas, żeby stopić zamek w jednym miejscu, który może się nam przydać.
A, ty, czekajcie, to chodźmy. Tam mamy zamknięte, widzę, dobra. Emergency lockdown się zrobił, spoko. Chodźmy tam, gdzie przedtem nie wiedziałem, jak rozkminić tamtą jedną rzecz. Może teraz uda nam się ten zamek stopić w takim razie. Tutaj coś pewnie mnie będzie napierdalać w środku, nie? Nie? Nie, chyba nie. Mamy tutaj jakąś skrzynkę. Też mogę przetopić. Ile mam kwasu? Dwie sztuki kwasu, dobra, jolo. Przetopmy tą skrzynkę. Jak mi gra daje taką opcję, no to czemu by nie skorzystać? Dwie bomby. How fucking nice. Tutaj nic nie ma. Tutaj chyba też? O, tak żem kurwa czuł. Tak żem kurwa czuł, że mi tutaj wyjdzie jakiś gnój. Naprawdę, już na tyle tutaj dużo żeśmy pograli w tą grę, że ja czuję normalnie kurwa frustration bardziej niż strach, kiedy wiecie, jakieś te potwory mnie tutaj napierdalają. Co my tutaj mamy w środku? Kolejne dwie bomby zdalnie sterowane. Mam w chuj tych bomb teraz. 6 aż. Muszę zacząć ich używać do walki, no ale niestety nie mam kwasu. Czy ja mam jak się dostać do tego pokoju? Tam jest jakaś jakby drabina. Ha. Zobaczmy, czy ja w tym pokoju znajdę jakieś takie przejście górą, może tam na drugą stronę? To jest dobre pytanie, czy ja mogę coś tutaj otworzyć, jakoś dołem przejść? Bo tutaj jest jakiś taki znaczek, nie wiem, pseudo-drabiny, tutaj są drzwi, a może... Nie no, bo jest zamknięte z drugiej strony. Jakiś tutaj szyb wentylacyjny? Nie. Absolutnie nie. Dobra, to jebać to, to chodźmy w takim razie do tego. O! God damn it! Nie ta strona. Chodźmy do naszego kolegi. Chodźmy do naszego kolegi, który tutaj chyba dość mocno, nie wiem, cierpi. Czy on żyje jeszcze w ogóle? Nie wiem. Przestaliśmy patrzeć się w ogóle już na ten wskaźnik, gdzie ona się znajduje. O, jego nie ma już w ogóle. Dzwonimy do naszego chłopaka. Evie jest na górze, no.
Alan? Alan, where the hell are you?
Nie wiem, kurwa. Evie napisała to swoją krwią? Kurwa, nie wiem, no. Szalone rzeczy się tutaj dzieją tak naprawdę. Oddział Operacji Specjalnych. To był dyrektor, a Mia jest nadzorcą. Naprawdę, jakieś popieprzonych tajemnic się tutaj zaczynamy dowiadywać na temat Mii w ogóle. Co ja mam teraz zrobić? Jak ja mam się dostać niby na górę? To jest bardzo dobre pytanie, nie mam zielonego pojęcia. C kucnij. Wow, halo. Nie mam już kwasu, to jest taki minus. No, spróbuję chyba wleźć do tej windy, nie mam za bardzo wiele innych opcji tak naprawdę, no. C kucnij, może coś się stanie teraz. Tutaj bezpiecznik sobie siedzi. No nie, no ja nie mam tutaj nic do roboty, szczerze mówiąc. Evie jest na górze, dobra, spoko. Czy ja mam tu jakiś sposób wyjścia na górę? Wydaje mi się, że w tamtym pokoju jakby jest drabina, która pozwoli mi wyjść na górę. Czy tutaj znajdę coś w tym pokoju, co pomoże mi tam wejść? Kurwa! C chciałem nacisnąć.
Pieprzona gra nie chce słuchać tego, co ja jej mówię. Nie ma jakichś tajemniczych rzeczy w skrzynce, które mogłyby mi się przydać. Tutaj też nie. Szukam ewentualnie jakiegoś klucza, nie wiem, może coś pomijam. Evie jest na górze, nie wiem. Może teraz ten pokój będzie otwarty. To jest jakaś opcja. Może wyskoczy mi zaraz jakiś popieprzony stwór tutaj. Może teraz po prostu coś będzie inaczej w tym miejscu, gdzie ja tutaj działam. Może gdzieś indziej jest wyjście na górę i ja tego nie ogarniam. To sobie przetopiłem, otworzyłem, to mogę nacisnąć nie. Może teraz magicznie te drzwi będą na przykład otwarte. Tutaj nic się nie dzieje? Nie. Zamknięte z drugiej strony. No kurwa mać! Może tutaj. To jest ostatni pokój, do którego dam radę teraz wejść. Czy coś się tutaj zmieniło może? Chemikalia. Okej, dobra, to przeoczyłem poprzednim razem, jak wiele rzeczy. O, i kolejna amunicja do karabinu. A wiecie, ciemno jest w tej grze. Czasami dużo rzeczy nie widać. Tiruriru. Tutaj coś? Tutaj są też jakieś drzwi, no ale tych drzwi nie... Kurwa mać. Ja pierdolę, dobra, kurwa, bomba. O, bitch! Kurwa, tego z noża. O, pięknie. Poszedł w chuj! Tam mogę w sumie teraz wejść dzięki temu, że tutaj przejdę przez tego. Że tutaj przejdę przez tą dziurę teraz. F, wspinaj się. No właśnie taki mam w tej chwili zamiar. Nie przeoczyłem tutaj jakiejś szalonej amunicji schowanej w najbardziej zdupiastym miejscu? Chyba nie, dobrze. Dobra, fakt, że tutaj się potwory pojawiły, sugeruje, że chyba tutaj mam przejść. Mam nadzieję, że nie będę potrzebował tutaj teraz jakiegoś... A, teraz te drzwi są otwarte i wszystko kurwa jasne. Mam iść do góry, a co będzie na dole? Może jakiś przedmiot do zebrania? Może jakaś amunicja schowana przy podłodze? Ulubiony trik tej gry, chowanie rzeczy przy podłodze i za przedmiotami? Maybe? Nie wiem, do przodu. Tylko czemu Mia tego wszystkiego nie pamięta? Nie wiem, może została zarażona przez Evelyn. Evie, Evelyn. Jakkolwiek by jej nie nazywać. Ona. Mamy z powrotem ją na celowniku. Dobra, karabin jest w pogotowiu jak coś. Na wypadek naszych tutaj czarnych przyjaciół. O, to jest ten sam pokój, w którym w tej chwili się znajdujemy jakby w teraźniejszości, co? Mamy telewizor, tutaj możemy sobie pooglądać rzeczy, gdyby w ogóle miało to jakieś znaczenie jeszcze. Nie, dobra, ten pokój jest pusty, nic tu nie można podnieść. Gra chyba teraz od nas bardzo chce, żebyśmy po prostu progresowali. Jest nasz przyjaciel tam. Kuca przy podłodze. Co się tutaj odjebało, panie Alan, czy jak to się tam zwierz?
How did you get here?
Where's Evie?
She's out of control. Without the treatments, she's deteriorating.
Well, it's a good thing we're already dying. <coughs>
Pozytywne strony trzeba szukać.
Don't say that.
Cóż, wykres na jego zegarku jest czerwony.
She trusts you. That little bitch, she never trusts. Okay, wait. Evie, no, Evie, Evie!
Alan, listen!
I didn't mean to call you that.
She's trying to take control!
Evie, I didn't mean
You have to fight her! Evelyn, stop! Stop right now!
Don't touch me, don't!
O kurwa, przyszła chyba, nie? God fucking damn it! Kim ty kurwa jesteś, Mia, w ogóle? Kim ty jesteś? Ha! To jest chyba moment, w którym się zaraziliśmy. Dobrze myślę? Chyba pewnie dobrze myślę. Co my tutaj mamy w ogóle w środku? Coś interesującego? Nie, nie za bardzo. Gdzie ja mogę iść? Trudno powiedzieć. Tutaj jest winda, jebać windę. Chodźmy przed siebie! Tyrururu. Co my tutaj znajdziemy? Mamy jakiegoś laptopika, zaraz spróbujemy tam coś wyklikać. Może jakieś przedmioty tutaj leżą. W tej grze jest tak kurwa ciemno, ja nic nie widzę. Jak jakiś przedmiot jest umiejscowiony w ciemności, to jest 100% szans, że ja go nie znajdę. To piszemy po pomoc. Wysyłamy do Ethana coś? Maybe? Ha.
Ethan, you were right. I did lie to you. I shouldn't have. All I can say is that if you get this, stay away. Forget that you ever knew me. Have a good life.
O ja przepraszam bardzo, nie tak brzmiała ta wiadomość. Zdecydowanie nie tak brzmiała ta wiadomość, tylko pytanie brzmi, dlaczego my dostaliśmy wiadomość: hej, chodź, przyjedź po mnie. O kurwa mać! Co jest kurwa? O Jezus Maria, dobra. Całkiem dużo tej mazi tutaj teraz się znajduje, to pewne. Wow! Dobra, nie.
We'll be together forever.
Ja pierdolę, dobra, cała łódź ulega destrukcji. O dobra, Evelyn. Poszalałaś, no. Widzicie, drodzy naukowcy, tak to jest, jak się dziecku zabawki gwoździami do podłogi przybija. Odpierdala mu. Coś o tym wiem. Ha. To co? Pooglądaliśmy już kasetę.
Now do you remember?
Yes, Evelyn. I remember.
Can we be a family like before?
No, Evie. We can't be a family. We were never a family. We will never be a family.
Then I don't need you anymore.
Cóż, no pojebane jak zwykle. Mocno pojebane. Jak zwykle. Ach, kurwa. Mamy też save pointa, no i oczywiście dalszą trasę, która gdzie będzie prowadziła, no to się jeszcze okaże. Moi drodzy, kończymy tutaj ten odcinek. Miał być dłuższy, nie dłuższy, ale może dostaniecie dzisiaj kolejny, tego jeszcze nie wiem. Całkiem spora porcja fabuły. Dowiedzieliśmy się wielu ciekawych rzeczy. Ciekaw jestem, czy będzie jakoś dokładnie wyjaśnione, bo mamy teraz mniej więcej zarys, ale szczególiki jakieś byłyby miłe. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i hej!